Święta siostra Faustyna napisała w swoim dzienniczku dziesiątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Kiedy poznałam, jak niebezpieczne jest w czasach obecnych być przy furcie, a to z powodu zamieszek rewolucyjnych i jak ludzie źli mają nienawiść do klasztorów, poszłam na rozmowę z Panem i prosiłam, aby zarządził tak, żeby żaden człowiek zły nie śmiał się zbliżyć do furty. Wtem usłyszałam te słowa. Córko moja, z chwilą, kiedyś poszła do furty, postawiłem cherubina nad bramą, aby jej strzegł. Bądź spokojna. Kiedy przyszłam z rozmowy, którą miałam z Panem, ujrzałam obłoczek biały, a w nim cherubina z rękoma złożonymi. Spojrzenie jego jak błyskawica. Poznałam, jak ogień miłości Boga pali się w tym spojrzeniu. czternastego września tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy rok. Podwyższenie Krzyża Świętego. Dziś poznałam, jak kapłan ten doznaje wielkich przeciwności w całej tej sprawie. Sprzeciwiają mu się nawet dusze pobożne i gorliwe o chwałę Bożą, a że się nie zniechęca, jest to tylko wyłącznie łaska Boża. Pan Jezus: córko moja, czyż sądzisz, że dosyć napisałaś o moim miłosierdziu? Jest to dopiero jednak kropla wobec oceanu, to coś napisała. Jestem miłością i miłosierdziem samym. Nie masz nędzy, która by mogła się mierzyć z miłosierdziem moim, ani go wyczerpie nędza, gdyż z miłością udzielania się miłosierdzie moje się powiększa. Dusza, która zaufa mojemu miłosierdziu, jest najszczęśliwsza, bo ja sam mam o nią staranie. Doznaję wielkich cierpień duszy, kiedy poznam obrazę Bożą. Dziś poznałam, jak niedaleko od naszej furty popełniały się grzechy ciężkie. Było to wieczorem. Modliłam się w kaplicy gorąco. Kiedy zaś uklękłam do modlitwy, dał mi Pan znać, jak cierpi dusza odrzucona od Boga. Zdawało mi się, że serce mi się porwało w kawałki, a zarazem poznałam, jak taka dusza zrani najmiłosierniejsze serce Jezusa. Nie chce to biedne stworzenie przyjąć miłosierdzia Bożego. Im Bóg duszę więcej ścigał swoim miłosierdziem, tym będzie dla niej sprawiedliwszy. Sekretarko moja, napisz, że jestem hojniejszy dla grzeszników, niżeli dla sprawiedliwych. Dla nich zstąpiłem na ziemię, dla nich przelałem krew. Niech się nie lękają do mnie zbliżyć. Oni najwięcej potrzebują mojego miłosierdzia.
Słowa Jezusa, które usłyszała święta siostra Faustyna, wciąż płoną jak ogień w duszach tych, którzy pragną poznać prawdę o Jego sercu. Płoną tym jaśniej, im większy jest mrok świata, który często odrzuca Boga i Jego miłosierdzie. A jednak to właśnie w tym świecie, pośród zamętu, niepokoju i grzechu, Jezus wybiera sobie dusze, które uczyni światełkami nadziei. Taką duszą była święta siostra Faustyna, cicha zakonnica, ukryta przed oczami ludzi, a jednocześnie sekretarka samego Boga, wybrana, by światu ogłosić Jego miłość większą niż śmierć i grzech. W prostych słowach, w wydarzeniach codziennych, które opisywała w swoim dzienniczku, Jezus odsłaniał przed nią, a dziś przed nami, nieskończone głębiny swego miłosierdzia. Gdy przyszła do furty zatroskana o bezpieczeństwo klasztoru w niespokojnych czasach, Jezus nie odpowiedział jej obietnicą politycznego pokoju czy ludzkiej ochrony. On postawił cherubina nad bramą, dając jej znak, że jego opieka nie zna granic. To pokazuje, że człowiek, który ufa Bogu, jest strzeżony mocą, której nie widać, ale która czyni cuda. Tę opiekę można i dziś zaprosić do swojego życia przez ufność, modlitwę, zawierzenie. Bo Jezus nie zmienia się, wczoraj, dziś i na wieki jest ten sam. Z kolei w dniu podwyższenia Krzyża Świętego Faustyna została dopuszczona do tajemnicy cierpienia. Nie własnego, ale kapłana, który napotkał sprzeciw ze strony nawet pobożnych dusz. Jezus nie bagatelizuje bólu wynikającego z nieporozumienia, ale pokazuje, że wytrwałość w dobru jest możliwa tylko dzięki Jego łasce. I to staje się wskazówką dla każdego, kto doświadcza oporu, odrzucenia, fałszywego osądu. Nie wszystko, co święte, będzie rozumiane przez innych, ale Jezus to widzi i On daje siłę, by iść dalej, nawet gdy wszystko zdaje się być przeciwko. Najbardziej jednak zapierające dech są słowa, które wypowiedział Jezus. Czyż sądzisz, żeś dosyć napisała o moim miłosierdziu? Jest to dopiero jedna kropla wobec oceanu. To zdanie otwiera drzwi do rzeczywistości, którą trudno pojąć rozumem. Bo nawet to, co święta siostra Faustyna opisała, a są to strony przepełnione objawieniami, doświadczeniami mistycznymi, poznaniem tajemnic dusz i ich losów, to jest tylko kropla.
A jeśli kropla potrafi wzruszyć serce i nawrócić duszę, to co dopiero ocean? Miłosierdzie Boga nie jest dodatkiem do Jego natury, jest Jego istotą. Jezus mówi: jestem miłością i miłosierdziem samym. I to nie są słowa poetyckie czy symboliczne. To jest rzeczywistość duchowa, która może stać się źródłem codziennej siły. Dusza, która zaufa Bożemu miłosierdziu, staje się wolna od lęku, bo to Bóg troszczy się o nią osobiście. Ona nie musi już polegać tylko na sobie, nie musi walczyć samotnie, nie musi udowadniać niczego światu. Taka dusza odpoczywa w Bogu, nawet jeśli wokół niej toczy się burza. Święta siostra Faustyna pisze też o cierpieniu duchowym, tym największym, które pojawia się, gdy dusza poznaje, jak wielką raną dla serca Jezusa jest grzech, szczególnie wtedy, gdy popełniają go ci, którzy są blisko świętości. Pokazuje, że nie trzeba wyjeżdżać na misję, by ratować duszę. Wystarczy modlitwa, ofiara, bicie serca zjednoczone z Jezusem. Każdy może to robić. Można odmówić koronkę do miłosierdzia Bożego w intencji grzeszników. Można ofiarować cierpienie codzienne, te drobne, niezauważalne, jako akt wynagrodzenia. Można kochać tych, którzy są pogubieni, nie potępiając, ale modląc się za nich. I to jest wielka tajemnica, że Jezus bardziej hojny jest dla grzeszników niż dla sprawiedliwych. Nie dlatego, że sprawiedliwość jest mniej ważna, ale dlatego, że miłość nie zna kalkulacji. Jezus przyszedł na ziemię nie po to, by uzdrawiać zdrowych, ale leczyć chorych. I dziś czyni to samo. Szuka dusz poranionych, splątanych w sidła grzechu, osamotnionych, zagubionych. One są najbliższe Jego sercu. Dla nich przelał swoją krew. Dla nich otworzył bramy nieba. One są Jego skarbem, o które walczy do końca. Każdy może dziś przyjąć to miłosierdzie. Nie trzeba być idealnym, by zostać otoczonym Jego łaską. Trzeba tylko zrobić krok. Wypowiedzieć w sercu: Jezu, ufam Tobie. Zgodzić się na to, by Bóg leczył, prostował, przygarniał. I jeśli serce człowieka tego zapragnie, może stać się żywym świadkiem miłości większej niż śmierć. Może być na wzór świętej siostry Faustyny cichym świadkiem miłosierdzia. Może ratować duszę, pocieszać Jezusa, przemieniać świat, bo to nie wielkie czyny, ale wielka ufność porusza niebo, a ocean Bożego miłosierdzia czeka, by w nim się zanurzyć, oczyścić, zmartwychwstać i już nigdy nie żyć dla siebie, ale dla tego, który jest miłością i miłosierdziem samym.
To właśnie w głębokim doświadczeniu miłosierdzia Jezus zaprasza każdą duszę do zupełnie nowego życia. Życia opartego na ufności, pokorze i oddaniu się Jemu całkowicie. Słowa, które wypowiedział do świętej siostry Faustyny, nie były skierowane wyłącznie do niej. One żyją nadal i kierowane są do każdego serca, kto zechce je przyjąć. One mają moc wskrzeszać duchowo umarłych, przynosić pokój poranionym i oświecać tych, którzy błądzą w ciemności. To zaproszenie do zanurzenia się w oceanie Bożego Miłosierdzia jest wezwaniem do działania, do przemiany życia, do powrotu do Ojca. Kiedy Jezus mówi, że nie masz nędzy, która mogłaby się mierzyć z Jego miłosierdziem, burzy wszelki mur wstydu, grzechu i rozpaczy. Nie ma przeszłości tak trudnej, by On jej nie przemienił. Nie ma upadku tak głębokiego, by On nie mógł z niego podnieść. Wszystko może się zmienić, gdy tylko dusza uwierzy, że Jezus nie przyszedł potępić, ale ratować. A Chrystus ratuje przez miłość i miłosierdzie swoje. Dlatego w świetle słów Jezusa, ukazanych świętej Faustynie, warto spojrzeć na swoje życie inaczej. Może ktoś od lat nosi w sobie ciężar winy. Może czuje się niegodny, nierozumiany, opuszczony przez ludzi, a może i przez Boga. A jednak Jezus mówi: dusza, która zaufa mojemu miłosierdziu, jest najszczęśliwsza, bo ja sam mam o nią staranie. To nie jest tylko piękne zdanie do zapamiętania. To jest obietnica, prawda, pewność. Jezus się troszczy, realnie, konkretnie, dzień po dniu. Każdego dnia można tę troskę dostrzegać i przyjmować. Poprzez modlitwę, przez akt szczerego zawierzenia, przez powierzenie Mu swoich spraw, lęków i pragnień. Poprzez koronkę do miłosierdzia Bożego odmawianą z głębi serca, w ciszy, bez pośpiechu. Przez trwanie przed Jezusem ukrytym w Najświętszym Sakramencie, przez skruchę w konfesjonale, przez ofiarowanie siebie w drobnych gestach miłości wobec bliźnich. Bo miłosierdzie nie jest teorią, ono jest codzienną rzeczywistością. Trzeba tylko wyciągnąć rękę i w nim zamieszkać. I można również, tak jak święta siostra Faustyna, nieść to miłosierdzie innym. Jezus prosił ją o modlitwę za grzeszników, za konających, za wrogów Kościoła. To nie są wezwania tylko dla niej, ale dla wszystkich, którzy kochają serce Jezusa.
Każda dusza może dziś włączyć się w tę misję. Wystarczy ofiarować choćby jedno Jezu, ufam Tobie za kogoś, kto nie ma już siły się modlić. Wystarczy powtarzać z siłą: niech będzie Bóg uwielbiony, kiedy serce boli, kiedy nie ma odpowiedzi. Taka modlitwa rozbraja niebo, pociesza serce Jezusa, a On sam powiedział, że dusze oddane Jemu rozbrajają Jego ból. To wezwanie do wierności, do modlitwy, do pokory i wytrwałości. Jezus nie obiecuje, że nie będzie cierpienia, wręcz przeciwnie, ale obiecuje, że w każdym cierpieniu będzie obecny. Bądź spokojna, mówił często do świętej siostry Faustyny. Jestem z Tobą. Tę obecność można dziś zaprosić do siebie. Ona jest źródłem największej nadziei, nie tej przemijającej, opartej na ludzkich oczekiwaniach, ale tej głębokiej, że Bóg prowadzi, że wie, że ma plan, że nie zostawi nigdy. Zatem warto dziś w ciszy serca przylgnąć do tych słów, uczynić je modlitwą. Niech przenikną głęboko do duszy, niech staną się światłem w codzienności, niech będą siłą w chwilach ciemności, bo Jezus naprawdę żyje i Jego miłosierdzie czeka, nie jako odległa idea, ale jako rzeczywistość, która może przemienić życie. Tak jak przemieniał życie świętej siostry Faustyny. Tak jak przemienia życie każdego, kto powie z ufnością: Jezu, ufam Tobie. Amen.